Wiele osób zastanawia się, jaki jest najlepszy zestaw do streamowania. Ja serdecznie Wam dzisiaj chciałbym polecić ten oto zestaw. HyperX Quadcast, mikrofon pojemnościowy oraz słuchawki HyperX Alpha S, o których za moment porozmawiamy. Ja sam osobiście używam słuchawek HyperX od lat. Wcześniej było to Cloudy dwójki, później przerzuciłem się na Alfy, a teraz jestem właścicielem Alfy S, które są znakomite i trzeba je wyróżnić także jeżeli chodzi o wykonanie, ponieważ są bardzo wytrzymałe i sądzę, że jeżeli zakupicie ten zestaw, to na wiele lat będzie Wam służył. Mikrofon posiada także swoje plusy, ponieważ w każdej chwili możemy go wyłączyć i jednym kliknięciem włączyć, jeżeli pojawiają się jakieś problemy w otoczeniu, możemy je bardzo szybko wyeliminować. Szukając charakterystycznych cech pozytywnych tego mikrofonu, warto wyróżnić wbudowane zawieszenie przeciwwstrząsowe, przełącznik wyciszenia, który bardzo pozwala ułatwić sytuację, gdy pojawiają się jakieś nieprzyjemne dźwięki w pokoju. 4 tryby kierunkowe do wyboru, w zależności od tego, jak nagrywamy i na czym się skupiamy. Adapter do montażu w zestawie zostaje dołączony także, który pozwala na zamontowanie odpowiednio mikrofonu, wygodne pokrętło wzmocnienia i wiele, wiele innych. Szukając innych plusów tych słuchawek znajdziemy coś takiego jak wirtualny dźwięk przestrzenny HyperX 7.1. Niektóre osoby lubią z tego korzystać, aczkolwiek ja nie używam tego. Może to zapewnić lepsze wrażenia podczas gry, ale to myślę, że jeżeli będziecie korzystać z tych słuchawek, to sami przekonacie się, jak to wygląda. Dodatkowe plusy to na pewno suwaki od tych basów, o których wcześniej wspomniałem, dwukomorowe przetworniki HyperX, także specjalny panel, z którego możecie zmieniać jakość swojego dźwięku, no i komfort. To jest to, co wyróżnia te słuchawki i od lat myślę, że cieszy ludzi, którzy używają te zestawy HyperX, bo przez długi okres czasu mogą odczuwać duże plusy. Ten zestaw otrzymałem dzięki marce GameHub oraz HyperX, którym bardzo dziękuję za to, że ufundowali mi ten oto sprzęt.